Hej, witajcie na kanale EV REPAIR, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że
Elektromobilność to nie jest czarna magia.
prawie dobrze, prawie dobrze.
Zgadłem?
Samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku Michał Radziszewski i powracamy do serii Twarze Elektromobilności. Cześć Michał.
Cześć.
A Wy oglądajcie. Cieszę się, że w ogóle znalazłeś czas, żeby do nas przyjechać. Nadarzyła się taka wyjątkowa okazja. Ja mam taki zestaw pytań, które zadaję każdemu naszemu gościowi. Prawie już tych pytań nie pamiętam, bo ostatni odcinek z serii taki tutaj w studiu nagrywaliśmy chyba z rok temu. Ale pierwsze, najważniejsze pytanie.
Czyli rok temu mi mówię, żebym przyjechał.
Chyba więcej nawet niż rok temu. Jak nagrywaliśmy u Ciebie, nie wiem czy pamiętasz, Zakopany test. Myślę, że to było już ciutkę więcej niż rok temu. Trójkąt performance mojej żony.
Tak jest, wszystko się zgadza.
Pierwsze pytanie. Twoje początki związane z elektromobilnością. Kiedy i jaki był Twój pierwszy samochód?
Zaczęło się w sumie od roweru. Najpierw sam zbudowałem rower, potem kupiłem rower elektryczny, a potem żona miała stłuczkę i dostaliśmy samochód od sprawcy. Ja się wystarałem o to, żeby to był samochód elektryczny.
Mhm.
I to był Nissan Leaf. I to było w 2017 roku, czyli 8 lat temu. Przez 2 miesiące zrobiliśmy tym Nissanem, kurczę, żebym dobrze pamiętał, no kilka tysięcy kilometrów. I tak nam się to spodobało, że zaczęliśmy szukać naszego Nissana Leafa i w sumie mniej więcej po roku kupiliśmy takiego rocznego Leafa jedyneczkę 30 kWh. Kosztował wtedy, jeśli dobrze pamiętam, 67 tysięcy.
A to był nowy, a nieużywany, roczny.
No i nie, to był roczny samochód na aukcji poleasingowej.
Okej.
No i nam się to bardzo spodobało. A najbardziej nam się spodobało to, że zamiast takich zbiorczych faktur na paliwo na 2,5 tysiąca złotych, bo tak to mniej więcej za dwa samochody nam wychodziło, jak jeździliśmy po Krakowie naszymi poprzednimi samochodami, kurczę, wszystko zaczęło się mieścić w jakieś 200-300 złotych na prąd. Przy czym na koniec jeszcze założyliśmy fotowoltaikę.
Jeszcze w tym starym systemie.
Tak, no i w zasadzie wyzerowaliśmy koszty paliwowe, które w skali roku no to dochodziły do 30 tysięcy złotych.
Okej.
Więc zakup Leafa na samym paliwie w 2 lata się zwrócił.
Ale to były ciekawe, to były takie fajne początki elektromobilności, bo ja też to pamiętam, że te początki były, właśnie te samochody były takie, ja miałem akurat Peugeota Iona, miałem też fotowoltaikę i te samochody były tak ekonomiczne, a ta jazda odbywała się w takich zasięgach i zakresach, że tak naprawdę ja za energię elektryczną nic nie płaciłem, bo ja miałem fotowoltaikę od razu razem z samochodem.
Mhm. Nawet jeśli były stacje DC, to one były darmowe, bo Greenway był najpierw darmowy, potem był Orlen darmowy, także w zasadzie tu koszty paliwowe zostały wyzerowane.
Tak, wszystko było darmowe wtedy.
I jakieś, nie wiem, 2 lata później, jak już mieliśmy te co miesiąc 2,5 tysiąca w kieszeni, no to to była rata leasingu za kolejnego elektryka, tym razem e-Niro.
To teraz jeszcze dla uzupełnienia, Michał, tak żeby nasi widzowie mogli dokładnie poznać te wszystkie, jakby tą całą chronologię, ten pierwszy rower, który zbudowałeś, jaki to był rok mniej więcej?
Ja wiem, z 15 lat temu to było, czyli 2010.
O kurczę.
Natomiast to nie bardzo działało, bo to było na żelowych akumulatorach, to tam zasięgi były żadne, no gdzieś porzuciłem ten projekt. I kilka lat musiało minąć, aż kupiłem po prostu gotowy rower i ten już no, dużo lepiej się sprawdzał.
Czyli tak naprawdę znowu zacząłeś tą przygodę z elektromobilnością mniej więcej wtedy, kiedy większość naszych widzów, przepraszam, naszych gości, czyli w 2017-2018 roku. Jakoś tak to wychodzi, że większość ludzi wtedy zaczynała.
Tak.
Jeden wyjątek to Paweł Ochyński z Greensella, który kupił Teslę w 2015 roku.
To był okres dynamicznego rozwoju stacji DC. Większość z nich była darmowa, a do tego prąd u nas przynajmniej kosztował 20 parę groszy w nocnej taryfie. I na tej nocnej taryfie jechaliśmy, więc to tam, nie wiem, 5 zł za 100 km to było wszystko, nie?
Była tylko jedna różnica, być może którą potwierdzisz, ja to też zauważyłem, łatwość poruszania się po kraju. Może nie to, że to było rozczarowanie, ale nie spodziewałem się, że to będzie trwało tyle czasu. Ja jechałem 11 godzin, to było w zimie, musiałem wyłączyć ogrzewanie i ładowałem się dosyć długi czas.
Mhm.
Więc dla mnie ta pierwsza podróż Nissanem Leafem była takim pierwszym jakby też, może nie prognostykiem, ale takim impulsem do tego, żeby zmienić ten samochód na Teslę.
I tutaj tak, my przez 2 lata mieliśmy w garażu i Nissana Leafa i spalinową Hondę Civic Kombi.
Mhm.
Bardzo lubiłem ten samochód, no, ale i tak z premedytacją, kurczę, mieliśmy jechać nad Bałtyk, to kilka razy nam się udało tym Nissanem Leafem pojechać. Dlaczego? Bo tak nam się spodobała ta jazda. W sumie ten nasz Nissan potrafił tam jadąc tak do 100 na godzinę przejeżdżać koło 200 km. No i się okazało, że kurczę, te przystanki nam dość pasują jako rodzinie. Jakoś to wszystko tak, no, dojeżdżaliśmy tam 2 godziny może później do celu, może nawet 3, ale stwierdziliśmy, że jak jedziemy na wakacje, czy jedziemy na jakiś tam długi weekend, to nam to nie robi jakiejś różnicy. A Nissanem po pierwsze jechało się za darmo, po drugie jechało się bardzo spokojnie, no bo tutaj on wymuszał taką spokojną jazdę, bo tam nie było zasięgów i naprawdę było tak, że o ile te auta spalinowe u nas robiły w poprzednich latach, bo mieliśmy dwa po 30 tysięcy kilometrów pi razy drzwi, to potem jak mieliśmy Nissana Leafa, to Nissan zrobił w pierwszym roku ponad 50 tysięcy, a ten spalinowy chyba 5. Tak bardzo nam się spodobała jazda na prądzie, nie?
To bardzo mocno, bardzo mocno.
Także, aczkolwiek po iluś tam latach doszliśmy do wniosku, że no czasem jakiś jest wyjazd, gdzie chcielibyśmy szybciej dojechać. No i tutaj przydałoby się auto z większym zasięgiem i szybciej się ładujące i stąd był pomysł na Kia e-Niro. A potem dalsza ewolucja tego pomysłu, no to Tesla Model 3. Uważam, że to jest jeden z nielicznych samochodów, który dzisiaj nadaje się tak naprawdę na trasę, gdzie w zasadzie jak ktoś cokolwiek dba o siebie, tam potrzebuje skorzystać z toalety, coś zjeść, to to auto się zdąży naładować. Zwłaszcza, że jak wyjeżdżamy z garażu, to mamy tego zasięgu więcej, niż jesteśmy w stanie wysiedzieć w tym aucie, przynajmniej w naszym przypadku.
Odnośnie Tesla Model 3, co prawda Highland jest jeszcze lepszy, bo tu masz Highlanda, to jeszcze od razu też uzupełnimy.
Mhm.
Natomiast ogólnie Tesla Model 3 dla mnie była takim samochodem, który w drugą stronę, może nie to, że mnie rozczarował, ale zaskoczył, bo myśmy jechali z moją żoną Patrycją do Hiszpanii i te przebiegi jednorazowe były tak długie, że nie szło wytrzymać.
Mhm. Ciężko wysiedzieć. Dokładnie potwierdzam, to było ciężko wysiedzieć.
Tak.
No my dzisiaj, znaczy dzisiaj, w tamtym roku jadąc do Chorwacji, no pierwsze ładowanie nam wymyślał w Wiedniu. Ja w życiu do Wiednia bez zatrzymania nie dojechałem, a Tesla chciała się pierwsza zatrzymać w Wiedniu.
Więc summa summarum udało się, że tak rodzina po drodze spała, więc dociągnąłem gdzieś tam do granicy austriackiej i tam zrobiliśmy sobie pierwszy przystanek, ale to już naprawdę było ciężko i pierwsze poładowanie było po ponad 400 kilometrach. I to uważam, że to kurczę, że to jest aż za dużo, nie?
Wiesz co, w 100% się z Tobą zgadzam, ale muszę niestety zmienić trochę wątek i wrócić do kolejnego pytania, które często zadaję.
Mhm.
Kiedyś rok temu pytałem o hejt związany z elektromobilnością. Myślę, że teraz to zjawisko chyba się jeszcze bardziej nasiliło i jest takie bardziej, jakby to nazwać, systemowe. Jak ty w ogóle widzisz ten hejt w internecie i ogólnie na samochody elektryczne?
Znaczy, mam na ten temat dużo, dużo swoich własnych teorii, natomiast no nie jest to poparte jakimiś tam faktami, bo trudno dojść, co kieruje ludźmi, którzy to wszystko wypisują. Zazwyczaj kieruje no, kilka takich emocji. Niewiedza, strach, czasem zazdrość. Czasem niestety kierują pieniądze. No nie mogę tu powiedzieć, skąd mam takie informacje, ale od naprawdę wysoko postawionych ludzi, którzy są świadomi tego, że hejt jest metodycznie sterowany pieniędzmi, niestety.
Podpowiem Ci jedną rzecz. Robiliśmy takie, może to nie było badanie, ale to było zaskoczenie dla mnie, bo robiliśmy analizę, mieliśmy takie rolki, nie wiem, czy miałeś okazję je widzieć, takie typowo skierowane do widza hejterskiego, gdzie myśmy się trochę śmiali, tam mówiliśmy, że na przykład, nie wiem, właśnie jechaliśmy pół miesiąca do Norwegii albo tego typu historie i tam było bardzo dużo takich ostrych, hejterskich komentarzy i później sprawdzaliśmy źródło ludzi, którzy odwiedzali tą konkretną rolkę i mieliśmy 20% z Federacji Rosyjskiej na przykład.
Mhm. No, to już o czymś świadczy, a ja jeszcze dopowiem, że zdarza się, że sprawdzam czasem, jak są komentarze, jak dawno było konto założone. Często są konta zakładane w tym samym dniu, kiedy były te komentarze pisane, więc ktoś zadał sobie trudu, żeby założyć konto i żeby, tak powiem, no nie będę brzydko mówił, tak, nawrzucać komentarzy pod różnymi filmami, które mają, nie wiem, zaciemnić rzeczywistość, czy, nie wiem, zdyskredytować to, co ja na filmie pokazuję.
Wrzucić komentarz?
No są różne, przeróżne komunikaty, natomiast co moim zdaniem najgorsze zostało zrobione? Że duzi twórcy zaczęli tworzyć takie filmy, które poszły na miliony wyświetleń. Koniec elektromobilności. Elektryki się palą i to na miliony wyświetleń poszło. I to zryło, mam wrażenie, ludziom całkowicie głowy.
Tak.
I dzisiaj oni wierzą tym dużym twórcom, bo oni są duzi i gdzieś, kurczę, takie bzdury, brednie, no bo tak to trzeba nazwać, po imieniu idą. I nieważne są statystyki, nieważne są twarde dane, ja zawsze na filmie pokazuję twarde dane. Ile godzin jechaliśmy, co nam Google pokazywał, kiedy dojechaliśmy, ile się ładowaliśmy, ile to wszystko trwało, a wszystko pokazuje czarno na białym, a na końcu ktoś mi powie, że ja na tą Chorwację, to ja na lawecie to auto zawiozłem, bo ja na pewno się nie da tam dojechać.
I na pewno się spaliłeś po drodze.
Tak, no ręce opadają.
Ale generalnie to, o czym mówisz, to się nazywa w psychologii społecznej zjawisko siły autorytetu. I ono niestety właśnie tak oddziałuje, natomiast wydaje mi się, że jakość autorytetu, który pojawia się w internecie, no to nie jest adekwatna do tego autorytetu, który chcielibyśmy w rzeczywistości widzieć. To nie są ludzie, którzy cokolwiek tak naprawdę robią.
No niestety.
Ja wiele, wiele widziałem tych filmów, o których mówisz. Zdarzało mi się też mieć riposty, tak? Czyli próbowałem na przykład, jak były filmy takiego kanału M4K Garage, które były bardzo mocno tak mitologizujące elektromobilność, to ja starałem się to wszystko rozbijać, a mimo to komentarze, które tam się pojawiały, były po prostu stricte hejterskie.
Mhm.
Więc to jest, moim zdaniem to jest taka trochę kula śniegowa, z którą ciężko teraz walczyć. Natomiast ja widzę ripostę, najlepszą ripostą dla tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o hejt, to jest to, co się dzieje, jeżeli chodzi o elektromobilność. Samochody elektryczne tak tanieją, że zaraz będą tańsze od spalinowych. A wtedy cały hejt odwróci się w drugą stronę.
<laughs> No podejrzewam, że tak się stanie, bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Dokładnie tak. Natomiast są też inne rzeczy, o których jak rozmawiałem z naszymi wcześniejszymi gośćmi, nie rozmawiałem, czyli elektromobilność z Chin.
No to jest ciekawy temat i tu mam na ten temat swoje zdanie. Uważam, że to są ciekawe samochody, natomiast nie do końca tak dopracowane jak jeszcze nasze europejskie, czy choćby jak amerykańska Tesla. Tam jednak czegoś brakuje. One już dzisiaj może są komfortowe, może potrafią się dobrze prowadzić, ale jeszcze jako całokształt potrafią mieć jakieś takie dziwne, dziwne ułomności, więc jeszcze to nie jest ten moment. Natomiast myślę, że dobrze, że one są, bo to wszystko, co jest konkurencją, zawsze dobrze działa dla nas klientów. To tak to po prostu świat jest zbudowany. No, cła troszkę myślę, że to wyhamowały, nie? Że tutaj nie będzie takiej silnej ekspansji, co z jednej strony daje trochę czasu europejskim markom, a z drugiej strony, no zobaczymy, jak to się wszystko skończy.
Ja osobiście jestem tego zdania, że, znaczy dokładnie takiego samego zdania jak ty w zakresie tego, że fajnie, że jest konkurencja. I dokładnie mam też takie zdanie jak ty, ja to tam też gdzieś tam uzasadniałem w jakimś swoim materiale, na czym to polega, że tym samochodom czegoś jeszcze brakuje.
Tak.
Natomiast są tam marki, które zdecydowanie mają duży potencjał. Ja osobiście w przeciwieństwie do innych bardzo duży potencjał widzę w marce Xiaomi i bardzo duży potencjał widzę w marce Xpeng. To są w miarę nowe marki, które nie mają tego całego bagażu automotive i podobnie jak Tesla mają dużo takich ciekawych, nowych rozwiązań. I samochody na przykład Xiaomi z wyglądu mi się podobają. Mają dużo niedorobek technicznych, zgadzam się absolutnie.
Mhm. Ale najważniejsze to jest to, że co trzeba zauważyć, te chińskie marki bardzo szybko się uczą i jak ktoś kupił jeden z pierwszych MG na zachodzie Europy, to ludzie bardzo dużo mieli z tym problemów.
Tak.
Natomiast jak ktoś u nas kupuje MG, no bo kilku takich użytkowników znam, mówię o MG4, no to się okazuje, że ten samochód już nie ma wielu problemów, który ktoś miał, jak kupił rok wcześniej. Czyli tutaj jest duży postęp i jak ten postęp będzie dalej tak postępował, no to te samochody mają szansę niestety no, wyprzeć nasze marki z rynku. Zobaczymy, jak to się finalnie skończy, natomiast no, są na pewno dużym zagrożeniem dla naszego rynku, to trzeba powiedzieć, nie? Bo szybko to wdrażają.
No, zagrożenie czy nie, jest to też jakiś tam, mam nadzieję, że to też jest jakieś zarzewie do mobilizacji, tak? Bo trzeba przyznać, że europejskie marki bardzo się rozleniwiły w tym swoim, wiesz, jakby segmencie automotive'u, szczególnie spalinowego i wydawało mi się, że wszystko jest dla nich możliwe i wszyscy będą zawsze kupować takie marki jak, nie wiem, Volkswagen, a tutaj teraz rzeczywistość pokazuje zupełnie coś innego, także no, muszą się nauczyć inaczej pracować.
Znaczy ja już widzę, jeżdżąc z wszystkimi ID serii, jak jeździłem ostatnio ID7, zrobiłem tym długie trasy i wiele tysięcy kilometrów, to kurczę uważam, że dzisiaj technologicznie ID7 jest fajniejszym samochodem niż Tesla 3. Gdyby nie dostęp do superchargerów tu w naszej wschodniej Europie, to ja bym dzisiaj wolił jeździć...
I port ładowania z prawej strony.
Tak, to ja bym dzisiaj wolał jeździć ID7, bo to jest samochód, który ma takie zużycia jak Tesla.
<laughs>
Po liftingu ma już większą baterię troszeczkę jak Tesla, potrafi doładować w pół godziny więcej energii jak Tesla.
Więc kurczę, no i do tego może być wersją kombi. Także i do tego ma lepsze zawieszenie, bo po pierwsze się lepiej prowadzi, a po drugie jak masz DTC, to w trybie komfort jest bardziej komfortowy, czyli tu łączy ogień i wodę i dzisiaj, kurczę, ja uważam, że Niemcy odrobili dobrą lekcję, ale mało kto o tym wie.
A powiedz mi, bo ja...
Jak dzisiaj będą pod tym filmem na pewno takie komentarze. O, następny, którego opłacili, który opowiada, że ID7 to jest fajny samochód. No musicie uwierzyć lub nie. Jak nie uwierzycie, to przejedźcie się tym samochodem. To jest zupełnie inny samochód niż ID3, ID4. Mówię o tych wersjach przedliftingowych, bo poliftingowe są już inne.
To ja mam od razu pytanie, tak schodząc trochę z wątku, bo mnie zaciekawiłeś i wielu ludzi mówi dokładnie to, co ty na temat ID7. Jak wygląda infotainment? Czy on jest inny od tych ID typowych, czy to jest cały czas ten mały ekranik z przodu i...
Jest już większy ekran.
Mhm.
Praktycznie nie zawiesił mi się ani raz za ten cały test, co dawniej było standardem w tej serii, że się zawieszało, więc tu się nic nie zawiesiło.
Mhm.
Jedyne, co z taką cechą niestety tego systemu i wszystkich tych systemów wspomagaczy, że pierwsze co trzeba zrobić, to wsiąść do samochodu i powyłączać wszystkie tam zwalnianie, ostrzeganie, no wszystkie te, no tak, w sumie tak.
Ale w Tesli też już tak masz. No, w Tesli też już cały czas pinga, także...
Trzeba to wszystko powyłączać i wtedy samochód zachowuje się normalnie i już po prostu my jesteśmy kierownikiem, a nie samochód próbuje nas zwalniać przy każdym zakręcie, bo teraz są asystenci zakrętów i już aktywny tempomat próbuje zwalniać. No to wszystko nie do końca działa. Rozpoznawanie działa znaków tak, że czasem działa, czasem nie działa, a zawsze nas próbuje zwolnić. Więc jak to wszystko powyłączamy, to ja nie mam nic do tego systemu.
Na pewno zachęciłeś mnie do tego, żeby przetestować ID7. Ja ostatnio jakby miałem przerwę dużą w testowaniu.
Zdecydowanie polecam.
Testowałem tylko Forda Capri ostatnio, ale okazało się, że Ford Capri to jest tak naprawdę ID4, ID5.
Mhm. Tak.
Mówię Ford Capri i tam drugi Ford Explorer. No i testowałem Junipera zupełnie niedawno. Muszę powiedzieć, że dla mnie osobiście to jest bardzo fajny samochód,
Również potwierdzam. Miałem okazję.
który po prostu jakby wyeliminował, może to nie jest przełomowy samochód, ale to jest samochód, który wyeliminował wszystkie wady Y poprzedniego i de facto już jest gotowym produktem, fajnym do sprzedaży.
Tak. Zdecydowanie. No to, co zawsze ja przynajmniej narzekałem, że Y był dla mnie za twardy i trochę może za głośny, a teraz jest cichszy i jest bardziej miękki.
Mhm. I ma wentylowane fotele.
A wracając do ID7, to koniecznie wersję z DTC i ustaw sobie na maksymalny komfort. Niesamowicie to auto płynie.
No to muszę sprawdzić. Jest taki temat, który ostatnio też wzbudza emocje, przynajmniej we mnie, a wydaje mi się, że ludzie, którzy patrzą na elektromobilność z zewnątrz też, wszyscy odnosimy wrażenie, przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie i wielu ludzi to podziela, że elektromobilność, jeżeli chodzi o ładowanie, w Polsce rozwija się źle. Chodzi o to, że bardzo mocno się stawia na ładowarki szybkie, stawia się je w trochę niedorzecznych miejscach, a w ogóle nie rozwija się ładowania wolnego. I tutaj jeszcze dodam Ci przykład dodatkowy, że na przykład na Litwie, która jest dużo mniejszym krajem od naszego, stosuje się dopłaty do indywidualnych punktów ładowania. Czyli jeżeli Ty zamontujesz sobie na zewnątrz budynku wall connector do 22 kW, to państwo dopłaci Ci 600 euro pod warunkiem, że ten wall connector będzie dostępny i możesz też pobierać za to opłaty.
No i tego u nas brakuje, bo gdyby ten rynek ładowania był taki naprawdę wolnym rynkiem, to ja wierzę w Polaków i w Polskę i tu u nas się da wszystko zrobić. Popatrzmy, jaki mieliśmy internet, jaką mieliśmy pocztę, a dzisiaj mamy paczkomaty i mamy jeden z lepszych internetów w Europie. To samo stało się z bankami. Dlaczego się tak stało? Bo ten rynek został zderegulowany. A dzisiaj postawienie ładowarki i sprzedawanie tego prądu, no to jest jak lot w kosmos troszeczkę. I to na pewno źle się dzieje, bo myślę, że to rozwiązało, znaczy ładowanie na dwie gałęzie podzielę. Ładowanie szybkie, ładowanie wolne. Tak od dołu dałoby się ładowanie wolne rozwiązać. Przy każdych blokach, wiem jak to w Polsce wygląda, są jakieś domy. Ktoś by tam postawił, już by się mógł ktoś ładować. To by wszystko dało się dograć. Także wolne ładowanie jest do załatwienia przez standardowych ludzi, tak mówisz, prostym przepisem, tak? Kiedyś przepisy pozwoliły na stawianie fotowoltaiki bez żadnych pozwoleń, bez niczego i tak powinno być z ładowarką. Ładowarka do 22 kg to po prostu rób człowieku co chcesz, nie? Na koniec możesz tam na picie ujawnić na koniec roku, ile na tym zarobiłeś i koniec. Ryczałt jakiś za to, no, trzeba to zrobić, żeby to maksymalnie uprościć, nie?
Tak.
I wtedy ładowanie AC mamy z głowy i te połowa Polaków, które mieszka w bloku, ma temat ładowania z głowy. No bo kto mieszka w domu, to ma temat od razu. Natomiast drugi temat to są szybkie stacje i huby ładowania. I tu powiem tak, że najgorzej to chyba było z rok temu, 2 lata temu, bo dzisiaj tych stacji faktycznie przybyło i zaczęło przybywać, natomiast zaczęły się kolejki. One gdzieś, ja to tak szacuję, że 2 lata temu zaczęły się kolejki na stacjach ładowania.
Słynna historia nad morzem, co się ludzie pobili. To chyba właśnie dokładnie 2 lata temu było.
To był najgorszy moment. Dzisiaj tych stacji szybkich, tych hubów przybywa i jest coraz lepiej, natomiast dalej są miejsca, są lokalizacje, że mamy jak na przykład Kraków, Warszawa, generalnie mamy takie pojedyncze stacje. No ja nie lubię tego typu miejsc, bo ja nigdy nie wiem, czy ta stacja wystartuje, czy ta stacja nie będzie zajęta.
Szczególnie jak to jest Orlen.
No tam niestety takie rzeczy się zdarzały, że no z podładowarki ktoś wracał na lawecie, bo kierownik stacji nie miał karty RFID, żeby tą stację uruchomić w inny sposób niż przez chmurę, a przez chmurę z jakiegoś powodu, nie wiem, modem nie działa, internetu nie ma, sieć GSM się chwilowo wysypała, no miliony powodów, no, żeby to nie zadziałało, a jest na to proste rozwiązanie, karta RFID, a tam ich nie ma.
Nie powołując się. <laughs>
No i tego typu problemy trzeba rozwiązywać, ale ja w ogóle jestem innego zdania. Jakby ktoś tak centralnie, akurat uważam, że od tego powinno być państwo, od centralnych hubów ładowania. Infrastruktura, jak drogi, szpitale, to w mojej gestii, no, od czegoś jest, od budowania elektrowni atomowej, tym się powinno zająć państwo i tak samo powinno się zająć, od strategicznych rzeczy.
Od strategicznych rzeczy.
O, dokładnie, dobrego słowa, tego mi brakowało, użyłeś. Od strategicznych rzeczy. Popatrzmy na Polskę, no jest prawie kwadratowa. Ile nam trzeba takich hubów z prawdziwego zdarzenia, żeby te samochody dzisiejsze, które przejeżdżają 300 km, mogły przejechać Polskę wzdłuż, wszerz?
Co 150 km wystarczy.
Tak. I ile tego wyjdzie na mapie Polski? Kilkanaście? I mamy rozwiązany problem ładowania w skali Polski.
I mamy już mopy, a na tych mopach mamy przyłącza. Tylko kto komuś się nie chce o to zadbać.
Tylko to wszystko jakoś nie dba i mam wrażenie, że to jest straszny chaos w tym temacie, że są miejsca, gdzie powstaje tych stacji tak, tak dużo, że potem pewnie niektóre będą nierentowne. Są miejsca, gdzie tych stacji bardzo brakuje, ale tam znowu ktoś dostał warunki przyłączeniowe na 2032 rok.
No nie ma nikt nad tym nie czuwa jako całością, no.
Nie ma podejścia systemowego i tu się z Tobą zgadzam.
Nie ma, nie ma.
Wydaje mi się, że też jest bardzo duża taka, jakby to powiedzieć, pęd do stawiania tych stacji szybkiego ładowania. Firmy prywatne zostały akurat tutaj bardzo niefortunnie wpuszczone tak mocno do tego tematu i odnoszę wrażenie, że sprzedaż stacji szybkiego ładowania przypomina mi trochę wciskanie na siłę fotowoltaiki. Szukamy miejsca, dajcie mi miejsce, jak tylko jest przyłącze, to my Ci tam postawimy ładowarkę szybką, a tak naprawdę miejsce jest zupełnie niedorzeczne.
No jest bałagan. I kończy się tym, że są trasy i tu też zależy, kto jak będzie jeździł, bo jak ktoś, nie wiem, jeździ Kraków-Gdańsk, to nie ma żadnego problemu. Ktoś jeździ Kraków-Wrocław, nie ma żadnego problemu. Jak ktoś wchodzi w elektromobilność, uruchomcie sobie PlugShare czy ABRP, sprawdźcie, gdzie jeździcie, gdzie macie rodzinę i może się okazać, że tutaj po prostu jest miód malina. Natomiast może się okazać, że akurat wasze trasy gdzieś tam idą, no szczególnie mówię ściany wschodniej, że idą takimi trasami, no że kurczę, ładowarki są może i co 50-100 km, ale to są jakaś tu 50, tu jakaś 40, a tamta to nawet 30 kW nie daje, a tamta się nie chce wystartować co drugi raz.
A ta nie będzie działać.
No bardzo tutaj od konkretnego przypadku zależy, jak to będzie wyglądać, bo ktoś może powiedzieć, że wszystko jest super, bo po jego trasach faktycznie jest super, bo są trasy, gdzie w Polsce jest super.
Mhm.
Natomiast są trasy, że jest to taki totalny miszmasz. No. I mówię to akurat o dzisiejszej trasie, którą robimy, Kraków-Warszawa, no to jest trasa, gdzie no jakbyś na to nie popatrzył, to wszędzie jakieś pojedyncze ładowarki, no tak, Kielce Radom, no.
Jechaliście przez Kielce? No to właśnie Kielce to był taki region, gdzie było najgorzej z ładowarkami kiedyś.
Znaczy tam coś gdzieś już jest, no bo są jakieś te powerdoty na Biedronkach, nie mówię, że się nie da naładować, bo się da naładować, ale nie ma takiego na tej trasie hubu z prawdziwego zdarzenia, żebym ja wiedział, że podjadę, że ja sobie tam zjem, że ja się tam na pewno naładuję, tylko to jest takie, że w sumie mogliśmy zjechać na Supercharger w Radomiu, ale to 20 minut w jedną stronę, 20 minut w drugą stronę, 40 minut na dojazd do stacji, żeby tam 20 minut się naładować.
Mhm. No tak.
No to są właśnie takie te przykłady, że są trasy, gdzie jest nie bardzo źle, ale jest to takie upierdliwe.
Wiesz co, ale się zmienia się też w kontekście Tesli, jeżeli sobie patrzysz na przykład na najnowsze miejsca ładowania Tesli, no może Szczecin nie jest super fortunny, ale Gliwice z kolei są dobrze umiejscowione.
Gliwice są super, tak, Gliwice są petarda.
Super i korzystałem już parę razy z Gliwic i jest naprawdę super.
I takich hubów nam trzeba, jak Gliwice właśnie.
Tak. Gdzie?
I trzeba nam takich miejsc jak na przykład Radomsko. Nie wiem, czy tam byłeś w Radomsku, ja tamtędy akurat jeżdżę. Tam kiedyś był jeden Greenway, potem były dwa Greenwaye, teraz mamy tam jeszcze 6 Ionity, mamy tam Shella i chyba mamy moją i to wszystko jest na kilometrze kwadratowym, więc no nie ma opcji, żebyśmy tam się nie naładowali.
Na Radomsku to?
I takich miejsc nam trzeba.
Radomsko byłem i rzeczywiście Radomsko się rozwija i korzystam też często z Greenwaya w Łyszkowicach. To jest na drodze do Warszawy.
Mhm.
Bo ja czasami nie chce mi się zjeżdżać do ładowarki Tesli przy Łodzi, już zapomniałem, jak się nazywa, kurczę, Ludźmierz.
Ludźmierz.
I jadę dalej do Łyszkowic, tam się ładuję, tam nie wiem, sobie parę procent doładuję, żeby dojechać do domu.
No i kurczę, no potrzeba nam po prostu hubów ładowania na mopach. No, co by tu więcej? Nie ma co więcej opowiadać.
Słuchaj, nie jesteśmy w stanie chyba wszystkiego dzisiaj rozwalić. Fajnie się rozmawia. Myślę, że musimy to powtórzyć i zrobić jeszcze jeden odcinek z Tobą na temat tego. Może przyjadę do Ciebie i sobie coś tam nagramy.
Zapraszam.
Dziękuję Ci bardzo za wizytę. A Wam dziękuję za lajkowanie, subskrybowanie, oglądanie i serdecznie zapraszam do dalszego wspierania naszego kanału i zapraszam też bardzo serdecznie do kanału Na prąd po Polsce. Trzymajcie się, cześć.
Zapraszam. Cześć.